Koniec roku, zatem zapraszam Was na dziesięć najlepszych smartfonów moim zdaniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Cena nie jest istotna, założenie jest jedno, ma to być maksymalnie dobry sprzęt w swoim budżecie. Skupiam się tylko na smartfonach, które sam testowałem, a było ich prawie pięćdziesiąt w tym roku. Gdy zobaczyłem sugerowaną cenę tego modelu przy premierze, to pomyślałem, że Samsung zamienił się na mózgi z wiadomo czym. Rynek zweryfikował szybko cenę A pięćdziesiąt cztery, która spadła o osiemset złotych i teraz ten telefon na koniec roku jest super opcją, bo Samsung zmienił aparat główny, design jest łudząco podobny do S dwadzieścia trzy, a urządzenie przestało być plastikowe. Poprawiono działanie względem poprzednika, mamy zauważalnie lepszy procesor i w konsekwencji to jeden z najlepszych pomysłów w tym segmencie cenowym. Szkoda, że na starcie cena nie była rozsądna. Mimo że test jeszcze się nie pojawił, to ja już go używałem, sprawdziłem i niebawem pojawi się pełen materiał, więc będę mógł wam więcej o nim powiedzieć. Czemu iPhone znowu tak nisko? No bo co się zmieniło? W Maxie mamy owszem peryskopowy teleobiektyw z pięciokrotnym zoomem optycznym zamiast trzykrotnego i to jest moje rozczarowanie, bo zawsze Pro i Pro Max różniły się tylko wielkością, a nie robiono z mniejszej wersji nieco słabszego modelu. Oprócz nowej ramki, przycisku akcji w miejscu suwaka na obudowie, więcej ramu U S B C, to niestety więcej znaczących zmian brak, co nie zmienia faktu, że to dalej rewelacyjny smartfon, do wideo szczególnie i to chodzi o tryb filmowy, który absolutnie uwielbiam. Coś złego dzieje się z Samsungiem, albo im się nie chce, albo skończyły się pomysły, nie wiem co jest gorsze. S dwadzieścia trzy Ultra tutaj się nie znalazł, bo moim zdaniem obecnie lepszym wyborem będzie S dwadzieścia dwa Ultra ze względu na cenę, a poprawiony software w aparacie S dwadzieścia trzy powoduje, że mamy znacznie lepszy zoom niż w poprzedniku, lekko odświeżony design i może to być bardzo istotny smartfon z linii S w najbliższych dwóch latach, bo wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że kolejne S-ki z powrotem będą miały Exynosa zamiast Snapdragona na pokładzie, który wreszcie w tej generacji pojawił się w Europie. W końcu flagowiec Samsunga dobrze pracuje na baterii, bo osiągałem wyniki rzędu sześciu godzin pracy na ekranie, co przy Exynosach no nie zdarzało się. Jak ten model będzie tanieć, to tym bardziej nowe generacje mogą mieć mniejszy sens od tego modelu. To jest najlepszy smartfon fotograficzny tego roku, co do tego nie mam wątpliwości. Tutaj trudno o tym mówić, bo obraz świadczy najlepiej o tym moim stwierdzeniu. Mamy peryskopowy teleobiektyw o zoomie optycznym trzy i pół krotnym, ale przybliżenie spokojnie hybrydowe do dziesięciokrotności radzi sobie bardzo dobrze. W przeciwieństwie do jego największego konkurenta S dwadzieścia trzy Ultra, foty wychodzą naturalniejsze, bardziej plastyczne. Fajnym smaczkiem tutaj są plecki perłowe, które w każdym egzemplarzu są inne. Niemniej dalej nie mamy usług Google, a Huawei już naprawdę dobrze radzi sobie z omijaniem tego bana i obecnie już konsekwencji idących z braku G M S jest nie tak dużo jak na samym początku i da się relatywnie normalnie z niego korzystać.
Nothing zmienił koncepcję i zamiast średniaka zamarzył mieć flagowca w swoim portfolio. Teoretycznie niewiele jest zmian w porównaniu do pierwszej generacji, ale Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej nakazuje go inaczej traktować. Jest odświeżony interfejs Glyph z nowymi funkcjami L E D-ów na pleckach. I to takie sensowne, a nie niezauważalne dodatki. Fotograficznie Nothing nie rozczarowuje, poprawiono ciut ładowanie do czterystu czterech watów, ale to dalej niezbyt wiele na obecne standardy. Jest za to ładowanie indukcyjne, ale tylko piętnastowatowe. Jest to smartfon ciekawy, inny, nietuzinkowy i przede wszystkim warty swoich pieniędzy. Miała być jak wiele innych Motoroli, a wyszedł mega opłacalny sprzęt. Za mniej niż tysiąc osiemset złotych dostaniecie, uwaga, dwanaście gigabajtów RAM, wodoodporność, OLEDowy ekran stu czterdziestoczterohercowy, optyczną stabilizację obrazu, szeroki kąt trzynastomegapikselowy z autofokusem, sześćdziesięcioośmiowatowe ładowanie i gdyby jeszcze trochę wydajniejszy był, to kto wie, czy nie powalczyłby o podium tego rankingu. Wyceniony jest doskonale, a teraz to już tylko z czasem będzie tanieć, więc w następnym roku podejrzewam, że nie raz pojawi się w topce do dwóch tysięcy, tysiąca pięćset, a może i tysiąca złotych, kto wie. Honor jako marka jest dużym rozczarowaniem w tym roku, ale flagowca to mają najfajniejszego. Jest to faktycznie taki Huawei jak za dawnych lat, za którym tęsknimy i którego chcielibyśmy z powrotem. Fotograficznie świetny, może nie aż tak jak P sześćdziesiąt Pro, ale dalej peryskopowy teleobiektyw wiele potrafi, a zestaw trzech obiektywów po pięćdziesiąt megapikseli w każdej sytuacji sprawdzą się. Może jest zbyt szeroki, przez co nie leży dobrze w dłoni, może ma dziwną wyspę z aparatami na froncie, ale za to jest jakiś, ma rozpoznawanie twarzy w trzy D, a to w świecie Androida ogromna rzadkość. Ładowanie kablowe mogłoby być szybsze, bo sześćdziesiąt sześć watów na nikim wrażenia obecnie nie robi, ale za to jest pięćdziesięciowatowe ładowanie indukcyjne. Jeżeli jesteście znudzeni współczesnymi flagowcami, to jest to fajny powiew świeżości. Co to się stanęło? Składak w topce? Ola Boga! Składaki miały być rewolucyjne, spopularyzować tę formę, a jak wyszło, każdy wie. Dlaczego zatem Razr czterdzieści Ultra jest w tym miejscu? Bo jako pierwszy spowodował, że tej klapki nie trzeba przez większość czasu nawet otwierać i w końcu mamy kompaktowy smartfon, a kiedy potrzebujemy, dostajemy pełnowymiarowy telefon. Co z tego, że ma słabszy procesor niż Z Flip pięć? Co z tego, że nie jest wodoodporny? Najważniejsze jest to, że jako pierwszy Flip robi to, do czego został stworzony. Motorola niezwykłego pstryczka w nos sprzedaje zbyt pewnemu siebie Samsungowi, a to dobrze rokuje na następny rok w kontekście zdrowej konkurencji na rynku. W obecnej chwili jak kupować składaka, to Motorola Razr czterdzieści Ultra. Ale jestem durny, w ostatniej topce do dwóch tysięcy złotych zupełnie o nim zapomniałem. Przecież Poco F pięć Pro jest tak fajnym i opłacalnym smartfonem, że niewiele potrzeba więcej, żeby być w pełni zaspokojonym smartfonowo. Nawet mamy tutaj trzydziestowatowe ładowanie indukcyjne. W tych pieniądzach Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej, no miazga. Oprócz takiego siermiężnego wykonania i masywnej obudowy, Trudno mu coś wielkiego zarzucić. Nawet zoom pięciokrotny tutaj nieźle wypada, także pod każdym aspektem F pięć Pro broni się. Nawet ten telefon obsługuje nagrywanie w osiem K. Nie wiem do końca po co, ale jest, ale przede wszystkim ma uczciwą stabilizację obrazu dla filmów. Całościowo świetny i bardzo dobrze wyceniony sprzęt. Testując takie telefony zastanawiam się nad sensem kupowania flagowych smartfonów. Taki Nord trzy daje tak naprawdę wszystko, czego potrzeba normalnemu użytkownikowi. Jest bardzo dobrze wykonany, ma świetny ekran Fluid AMOLED z malutkimi ramkami. Do tego procesor Dimensity dziewięć tysięcy, który zakręca się w okolicy dziewięciuset tysięcy punktów Antutu. Ponadto pamięć U F S trzy jeden, czyli dawna flagowa. Za trochę ponad dwa tysiące dwieście dostajecie mocniejszą wersję z szesnastoma gigabajtami RAM i dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami pamięci na pliki. Fotograficznie świetny, nawet na szerokim kącie. Mamy tu ładne nagrywane wideo bokeh, jedynie stabilizacja filmów mogłaby być trochę lepsza w tej cenie. Jest mocne osiemdziesięciowatowe ładowanie, przyjemne, przestrzenne stereo, a do tego system z nakładką są na tyle dobrze zoptymalizowane, że korzystanie z tego smartfona to czysta przyjemność i nie sądzę, żeby to się zmieniło w przeciągu kolejnych dwunastu czy nawet dwudziestu czterech miesięcy. Może to nie jest ten dawny OnePlus z tym swoim D N A, ale mamy suwaka głośności na obudowie. Mowa rozsądku przemawia przez Norda trzy i takich smartfonów potrzebujemy więcej, dlatego zdobywa on numer jeden mojego rankingu w tym roku. Tak wygląda moim zdaniem mijający rok. Najlepszym średniakiem został Nord trzy, tuż obok niego Poco F pięć Pro, najlepszym składakiem Razr czterdzieści Ultra od Motorola, a najlepszym flagowcem Honor Magic pięć Pro. A wy jak widzicie te trzy kategorie smartfonów waszym zdaniem? Które telefony wygrały? Dajcie znać w komentarzu. Będą największe rozczarowania roku, ale to po pierwszym stycznia. Do zobaczenia.